Piękno sztuki teatralnej nigdy nie umiera, ale czasami staje w obliczu bolesnych strat. W ostatnich dniach polski teatr odczuł głęboki żal z powodu odejścia jednego z najwybitniejszych twórców. Teatr Nowy w Poznaniu ogłosił, że dwunastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zmarł Janusz Wiśniewski, reżyser, scenograf i grafik, którego talent przez lata kształtował polską scenę teatralną. Janusz Wiśniewski był postacią niezwykle znaczącą w świecie sztuki. Swoją wielką karierę związał z poznawskim Teatrem Nowym, w którym działał przez wiele lat, a od roku dwa tysiące piętnastego pełnił również funkcję dyrektora naczelnego oraz artystycznego. Jego kreatywność i wyjątkowe podejście do sztuki sprawiły, że zyskał uznanie w środowisku teatralnym, a jego prace były podziwiane za wyobraźnię, umiejętności oraz unikalny styl. Urodził się pierwszego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku w Świdwinie. W roku dziewięćdziesiątym czwartym ukończył studia polonistyczne na Uniwersytecie Warszawskim, a równocześnie zdobył dyplom na Wydziale Reżyserii Warszawskiej P W S T imienia Aleksandra Zelwerowicza. Swoją karierę teatralną rozpoczął w latach siedemdziesiątych w Teatrze Powszechnym w Warszawie, gdzie pokazał swoje umiejętności w reżyserii oraz scenografii. W roku dziewięćdziesiątym dziewiątym po raz pierwszy działał jako reżyser w Teatrze Nowym w Poznaniu, prezentując Balladynę, co zapoczątkowało długą i owocną współpracę z tym teatrem. Warto zaznaczyć, że Wiśniewski samodzielnie projektował scenografię do swoich spektakli, a jego wizje były porównywane do prac legendarnych twórców polskiej sceny, takich jak Tadeusz Kantor czy Józef Szajna. W roku dwa tysiące jedenastym Janusz Wiśniewski został uhonorowany srebrnym medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis, co było świadectwem jego niezwykłej pasji i wkładu w polską kulturę. W dwa tysiące dziewiątym roku Teatr Polski w Warszawie zrealizował jeden z ostatnich projektów artysty, spektakl Dziady, który ukazał jego nieprzemijający talent i głębokie zrozumienie dla dramatycznej sztuki. Śmierć Janusza Wiśniewskiego to ogromna strata dla polskiej kultury teatralnej. Jego wizje oraz głęboko zakorzenione zrozumienie sztuki na zawsze pozostaną w pamięci wielu osób, które miały przyjemność z nim współpracować lub oglądać jego pracę. Jego odejście wpisuje się w nieustającą walkę, jaką sztuka toczy, aby przetrwać i rozwijać się, nawet w obliczu takich strat. Jeśli czujesz, że temat ten zasługuje na szersze omówienie lub masz osobiste doświadczenia związane z twórczością Janusza Wiśniewskiego, zachęcamy do kontaktu z Radiem Z za pośrednictwem ich czerwonego telefonu. Wspólne dzielenie się wspomnieniami i refleksjami może być pięknym hołdem dla tego wielkiego artysty.